Mili Państwo, dziś z kwiatami naturalnie mogą być w płynie. Śpieszymy przede wszystkim do Katarzyn, którym możemy za darmo i na zawsze ofiarować któreś z przysłów wybijanych dzisiaj na czołówki gazet, jako to, jak się Katarzyna głosi, tak się nowy rok nosi, cokolwiek to znaczy. Ale my wolimy przysłowia bardziej swojskie, które powiadają na przykład: gdyby nie Kaśka, nie byłoby Jaśka. W nawiązaniu do Katarzyny świętują dziś tramwajarze i kolejarze, bo święta Katarzyna to ich patronka branżowa, ale przecież tłum świętujących profesjonalistów powinien być bez porównania bardziej obszerny, ponieważ święta Katarzyna ma pod swoją niebiańską pieczą również drukarzy, woźniców, kołodziejów, garncarzy, grabarzy, młynarzy, przątki, szwaczki, przewoźników, fryzjerów, modystki, poszukiwaczy topielców, a liturgia przypomina także, iż święta Katarzyna jest patronką tak zwanego prostego ludu, cokolwiek to znaczy. No to do ołtarza trudno się będzie dzisiaj przecisnąć. Dziś także dzień pluszowego misia, a tych jest przecież bez liku, bo to i Kubuś Puchatek, i Kolargol, i Paddington, i Miś Uszatek, i Miś Jogi, i Miś Rupert, a także choćby Gumisie. Więc może jakiegoś pluszaka zdejmiemy ze sklepowej półki i przeniesiemy go tam, gdzie jego miejsce, czyli na poduszkę jakiegoś znajomego malucha. Dodajmy od razu, że tradycje świętowania misia są bardzo rozmaite. W Stanach Zjednoczonych, dla przykładu, dzisiejszy dzień nazywają Teddy Bear Day, bowiem misia, jak go potem nazwano Teddy, ocalił na polowaniu przed brutalnością myśliwych pewien prezydent Stanów Zjednoczonych, Theodor, czyli Teddy właśnie, Roosevelt. A to potem trafiło do komiksów, do narodowej legendy, a także choćby do piosenki Elvisa Presleya, który swojej ukochanej przedstawia się również jako Your Teddy Bear. W Polsce też mamy swojego misia i jego święto tradycyjnie celebrujemy pytaniem: po co jest ten miś właśnie? Po co? Otóż to, nikt nie wie po co, więc nie musisz się obawiać, że ktoś zapyta. Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest miś na skalę naszych możliwości. No cóż, takich misiów na skalę naszych możliwości nazbierało się nam jak kraj długi i szeroki, a gazety podają, że każdego poranka kreuje się jakiś nowy miś, nie wiadomo po co, ale już mamy dobrze, bo nikt nie wie po co i nie musimy się obawiać, że ktoś zapyta. A kronika polskiego kina podaje, że 25 listopada 1960 roku na ekrany kin wchodził film Szatan z siódmej klasy. Film się wprawdzie nieco zestarzał, ale piosenka napisana do niego wcale Nie. Pamiętają Państwo, lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka. No i jeszcze trochę poczeka, choć jak się lepiej przyjrzeć, to przecież lato już za parę dni, za dni parę. Biegnę więc po plecak i gitarę. Wiesław Kot.